You're not perfect.

To kobiet. Tylko kobiet? Chłopaków też. Dzień zakochanych! Święta miłości. O, a co to jest miłość? Miłość takie, my palimy się razem. Miłość kochany. Co to jest ta lubość? Jaka. Hmm, Chyba. jubiszka Cię bardzo, a to bardzo lub. Co to znaczy być zakochanym? Ja kocham Ignacia. A Ignaś też cię kocha? Tak, mi się kocham. Czy macie chłopaka, dziewczynę? Ja, tak. Ja, ja dziewczynę. Masz dziewczynę? Ja mam chłopaka. Co trzeba zrobić, żeby ktoś się w nas zakochał? Da Dać cię. mu kwiaty. Właśnie. Robić mu bardzo miłe rzeczy. Robić różne dobre uczynki dla niego mhm. A wy byliście kiedyś zakochani? A ile trzeba mieć lat, żeby się zakochać? Eee, osiemnaście? Dziewiętnaście? Czy dwadzieścia? Osiemdziesiąt dziewięć. Dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Osiem. Osiem wystarczy. A może jeszcze trochę mniej? Eee, Siadam. A jak się ma cztery lata, to się można zakochać? Nie. Kocham, Kocham Cię, Cię, Ignasz. Kocham Cię, i Kocham Cię. Kocham Cię, Powiedzcie mi, co robią razem ludzie, którzy się kochają. No bardzo you know? fajne rzeczy. Przytulają. A powiedzcie mi, co to jest rantka? Rantka to taka trąba. To jest takie coś, że, to, że w jakimś miejscu się spotykają osoby, które są zakochane. Co razem robią? Śluby. A wy weźmiecie ślub? Tak. W jakim miejscu się można spotkać na randkę? W kościele. I gdzie jeszcze? Na dworze. Janka to jest coś Taka, takie, że mama i tata sobie idą gdzieś, a dzieci wylem zostają z Albo z babcią, albo z dziadkiem, albo z dziadzią, albo z wujkiem. Moja mama i tata kiedyś przychodzi. Że, że to jest ci na motocyklu, na, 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 na a to jest ci prasante. A co można dać drugiej osobie? Pierścionki, jakieś? albo jakieś kwiaty, albo pozytywkę a, a, albo tulipanki, no albo róże. In a perfect world.